Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku postanowiłem poruszyć dość istotny temat. Bardzo często dostaję od Was jakieś zapytania odnośnie e, ładowania różnych ogniw. E, wydaje mi się, że wspominałem już o tym, ale może nie dokładnie, więc w tym odcinku chciałbym poświęcić temat ładowania różnych akumulatorów. Powiem Wam, jak ładować akumulatory żelowe oraz powiem Wam, co ważniejsze i co sedno tego, tego filmiku, to jak ładować akumulatory litowo-jonowe czy litowo-polimerowe i tak dalej. Podkreślałem już wielokrotnie w moich filmach, że ładowanie ogniw litowo-jonowych czy polimerowych odbywa się na całkiem innej zasadzie i konsekwencją ładowania ich w niewłaściwy sposób może być nawet boom bardzo duże. Teraz, moi drodzy, coś bardziej złożonego i już nie tak może oczywistego, a ładowanie właśnie ogniw litowo-jonowych, litowo-polimerowych, prawdopodobnie też tych ogniw żelazowych tak samo się będzie odbywało, ale do tych ostatnich nie jestem do końca przekonany, czy tak samo, ale wydaje, wydaje mi się, że tak. Przykład ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, jest to ogniwo litowo-jonowe, o których już wielokrotnie wspominałem, skąd je pozyskiwać niemalże za darmo i tak dalej, to przejrzyjcie moje kolejne, poprzednie filmy. I teraz tak, za pomocą takich właśnie ogniw regenerowałem sobie wkrętarkę Macalistera, o której też już mówiłem, bądź dopiero wrzucę ten filmik. Z nią było o tyle wszystko w porządku, że ona oryginalnie miała ogniwa litowo-jonowe, więc ładowarka była odpowiednia do nich, więc wszystko się ograniczyło tylko do wylutowania zepsutych ogniw, wylutowania nowych. Ale często od Was słyszę, że przerabiacie ładowarki z tych starych ogniw, e, Nihamów i tak dalej, przerabiacie je i chcecie ładować je w starych ładowarkach. Nie, moi drodzy. Nie możecie ich wtedy ładować w tych ładowarkach, ponieważ ładowanie ogniw litowo-jonowych, litowo-polimerowych odbywa się na innej zasadzie. Ogólnie ładowanie ogniw litowo-jonowych i polimerowych, nie będę się cały czas powtarzał, cały czas chodzi mi o jedne ogniwa, więc będę używał litowo-jonowych albo polimerowych na zmianę. Ładowanie tych ogniw odbywa się ogólnie mówiąc metodą C C C V, czyli pierw ładujemy je napięciem, więc jeżeli napięcie dojdzie do cztery przecinek dwa wolta, w niektórych przypadkach ogniw cztery przecinek trzy wolta, napięcie ograniczamy i ładujemy je prądem. Ale ten etap jest troszeczkę bardziej tak naprawdę złożony i, od, i jest on podzielony na cztery takie etapy ładowania. Ładowanie zaczyna się od takiego wstępnego określenia żywotności akumulatora. I na tym etapie natężenie prądu jest około pięć do piętnastu procent pojemności naszego akumulatora. Jeśli napięcie jednego ogniwa, bo mówimy tutaj, jeżeli byśmy na przykład ładowali pakiet ogniw, ale o tym zaraz e, przystąpimy. Jeżeli napięcie wzrośnie powyżej dwa przecinek osiem wolta, e, wtedy przechodzimy na kolejny etap. Wtedy e, ogniwo zostaje, jeżeli przekroczymy barierę dwa przecinek osiem wolta, e, o, o, ogniwo będzie uznane za sprawne, e, za, znaczy sprawne, za ogniwo w dobrej kondycji. I wtedy przejdziemy do kolejnego etapu, którym jest ładowane prądem, jest ładowane prądem o niezmienionym natężeniu i e, będzie tak to trwało do osiągnięcia trzech. E, I teraz przechodzimy do etapu trzeciego, kiedy osiągnęliśmy te nasze trzy wolty, e, przekroczyliśmy nasze trzy wolty i natężenie prądu ładowania teraz e, zmienia się do stałej wielkości odpowiedniej dla danego ogniwa. I etap ten będzie trwał do osiągnięcia cztery przecinek dwa wolta. Bądź jeżeli ustawiliśmy jakiś timer, to żeby nam jakiś timer zabezpieczający, no to do, do, do tego etapu to może też trwać. Tak? I następnie, jeżeli uzyskamy nasze napięcie cztery przecinek dwa wolta bądź cztery przecinek trzy w niektórych przypadkach, przechodzimy do etapu już najdłuższego. A etap ten polega na tym, że, że napięcie zostaje już stałe na poziomie cztery przecinek dwa wolta, natomiast napięcie zaczyna maleć. I w momencie, kiedy prąd spadnie do poziomu około dwóch procent zadanej pojemności przez nas akumulatora, wtedy możemy, wtedy możemy przerwać proces ładowania. Więc jak widzicie, jest to znacznie trudniejszy proces odładowania akumulatorów, czy tam ołowiowych, czy żelowych. No i tutaj już jakaś elektronika musi nad tym wszystkim czuwać. Głównie ten etap, te wszystkie etapy cztery, które Wam wymieniłem, można sprowadzić do dwóch etapów, upraszczając to wszystko, czyli do tak zwanego powszechnie lubianego stwierdzenia C C C V, czyli ładujemy pierw napięciem do osiągnięcia naszego prądu, a później utrzymujemy stałe napięcie, natomiast prąd zaczyna maleć. Jeżeli nie będziecie tego przestrzegali i zaczniecie ładować sobie to jakimikolwiek ładowarkami, to po prostu ogniwa takie mogą Wam wybuchnąć. A wybuch takich ogniw nie jest zbyt fajny, ponieważ jest tam troszeczkę gazów niebezpiecznych, ogień się przy tym wytwarza. Są to takie małe urwiłapki.
Ale, ale jeszcze Wam teraz rozszerzę troszeczkę temat. Akumulatory, jako ciekawostka jest to, że te akumulatory lubią być często ładowane i rozładowywane. Jest to dla nich poniekąd zdrowsze. Natomiast jeżeli byście akumulatora nie chcieli używać przez dłuższy czas, ważne jest, żeby zostały one w stanie rozładowane do około czterdziestu procent. Wiem, że w elektronika, na przykład w moim dronie, w Phantomie ma coś takiego, że jeżeli on jest długo nieużywany, to sam się rozładowuje do takiego poziomu. Jakaś tam elektronika jest. To chyba też jest też w bateriach laptopowych takie zabezpieczenie. Nie powinny one zostawać w pełni naładowane, nie powinny one pozostawać w pełni naładowane. W stanie czterdziestu procent akumulator ma zdecydowanie, będzie zdecydowanie większą żywotność osiągnie, będąc tak przechowywany. I niektóre ładowarki na przykład posiadają taką funkcję, nazywa się to chyba storage, coś tam, i tak naładowane akumulatory możecie przechowywać przez miesiącami. Kolejna rzecz, która jest ważna odnośnie tych akumulatorów, a akumulatory te znajdziecie, czyli litowo-jonowe i polimerowe, znajdziecie w wielu urządzeniach dookoła Was. Będą to wkrętarki, będą to baterie laptopowe, będą to e, baterie w Waszych telefonach, e, no multum tego jest dookoła, tabletach i tak dalej. I często powtarzany mit, e, gdzieś tam jeszcze przez sprzedawców w sklepach, którym kiedyś ktoś tak powiedział i to jest przekazywane tak z pokolenia na pokolenie, już tak troszeczkę tu uogólniam, już troszeczkę tak ironizuję, ale ogólnie jest to przekazywana bzdura, która mówi o tym, że ogniwa te powinniśmy formatować. Nie, tych ogniw się nie formatuje. O, no to jest osobny temat, musiałbym wam tłumaczyć, jak działało formatowanie, układanie się baterii i tak dalej. W każdym razie w litowo-jonowych, litowo-polimerowych nie ma czegoś takiego i nic wam to nie da, jeżeli będziecie coś takiego robili. Kolejna rzecz, nie rozładowywać tych akumulatorów do zera. Ogólnie też w filmie o regeneracji chyba wkrętarki mówiłem o tym, jakie poziomy ładowania, jakie poziomy rozładowania są odpowiednie. Moim zdaniem akumulator, który jest rozładowany poniżej jednego wolta, nadaje się tylko na śmietnik, aczkolwiek jeden z moich widzów pisał, że on takie akumulatory sobie regeneruje i chwali sobie, więc zaproponowałem mu, że mogę mu po groszach sprzedać takie akumulatory, bo mam ich sporo. Ale ja osobiście, jak selekcjonuję akumulatory, to wszystkie te, które mają powyżej trzech woltów, jeżeli skądś odzyskuję, to tylko te biorę, ponieważ tamte moim zdaniem są do bani. Oczywiście są ładowarki z funkcją, z funkcją reanimacji takich ogniw, no ale ja się w to po prostu nie bawię. W każdym razie, jeżeli macie jakieś urządzenie, czy konstruujecie na tych ogniwach, warto pamiętać, żeby nie zejść z napięciem poniżej trzech woltów na ogniwo. Na pewno e, odwdzięczy to się Wam tym, że akumulatory będą dłużej e, rześkie i sprawne. I kolejna rzecz odnośnie tych akumulatorów jest taka, że jeżeli je przechowujemy, one wolą niskie temperatury. Może nie przesadzajmy, żeby dawać je do lodówki albo żeby schodzić poniżej zera, ale temperatura na przykład ośmiu czy tam piętnastu stopni jest dla nich naprawdę bardzo odpowiednia. Natomiast jeżeli byście je długo przechowywali w samochodzie, w jakichś nagrzanych pomieszczeniach, gorąco i tak dalej, no akumulatory te znacznie szybciej się starzeją. I teraz prąd ładowania. W niektórych ładowarkach nie macie możliwości ustawiania czegoś takiego, więc jeżeli macie te paluszki osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, czy te mniejsze, czy inne, wrzucacie je do takiej ładowarki, ładowarka sama wszystko, o wszystko dba. Ale jeżeli wybieracie, jeżeli macie możliwość kontroli, e, prądu, jakim będziecie ładowali, to na każdym, e, na przykład takim pakiecie ogniw będziecie mieli oznaczenia, będziecie mieli takie oznaczenie jak w tym przypadku mamy dwadzieścia myślnik trzydzieści C discharge dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt miliamperów. Mówi nam to o prądzie, jakim możemy rozładowywać to ogniwo. Jest to bardzo wysoki prąd. Natomiast na tyle prawdopodobnie jest napisane, jaki prąd ładowania jest wskazany dla tego pakietu. E, Z tego co pamiętam, ja ładuję ten pakiet, e, prądem jeden C, czyli ustawiam sobie dwa przecinek sześć. Jeżeli macie problem z tym przelicznikiem, to z, dla takiego waszego bezpieczeństwa, jeżeli macie na przykład dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin, dajcie sobie kropkę trzy, przesuwacie w tą stronę i zostaje wam dwa kropka sześć. To jest bezpieczny, e, prąd, jakim możecie ładować, jeżeli ustawiacie sobie to w ładowarce, które można ładować prądem trzy, czy, czy pięć C, czy jeszcze nawet wyższym. Mam takie ogniwa i jeżeli na przykład jestem na ślubie i wyjątkowo szybko potrzebuję podładować sobie takie ogniwo, bo, bo padło mi w gimbalu, no to wtedy daję sobie prąd na przykład pięć C i nie baczę na to. Aczkolwiek staram się zerknąć na tą temperaturę raz na jakiś czas tego ogniwa. Eee, no ale też mówię, no to jest troszeczkę inna branża, tam nie liczę się z tym, czy to się zepsuje, czy nie, ponieważ to pracuje na siebie, więc nie dbam o to. Ale jeżeli macie jakieś ogniwa do, prywat-, do prywatnych zastosowań, to warto je ładować nawet niższymi prądami, ponieważ to wpłynie tylko na ich żywotność. Chociaż powiem Wam, że ostatnio znalazłem w zeszłym roku jakieś badania, gdzie znowuż wszystko było sprzeczne i do góry nogami i pokazywali jacyś amerykańscy naukowcy, że ogniwa warto ładować bardzo wysokimi prądami właśnie, nie tak jak dotychczas uważano, czyli żeby je ładować bardzo, bardzo wysokimi prądami i, i tam było jakoś to udokumentowane, jakieś tam badania robili nad tym i tak dalej. Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem, nie będę się na ten temat wypowiadał. W każdym bądź razie macie już pojęcie, jak ładować takie, e, ogniwa. I, I pamiętajcie, jeżeli przerabiacie jakieś wasze urządzenia, które działały wcześniej na innym rodzaju baterii typu N I M H i tak dalej, nigdy nie wkładajcie przerobionego urządzenia, e, na baterie litowo-jonowe do tych starych ładowarek, bo to się bardzo źle może skończyć. Nawet jeżeli będziecie mieli urządzenie, które działało na dwanaście woltów, wydacie tam jedenaście przecinek jeden wolta, bo tyle tam wyjdzie Wam z pakietów, to nie próbujcie ładować tego w tych ładowarkach, bo one tego nie naładują. Zróbcie sobie taką ładowarkę, kupcie sobie na Allegro, są nawet po dziesięć złotych jakieś takie małe moduły z radiatorkiem bardzo fajne i tak dalej, ale nie ładujcie tego w tamtych ładowarkach. Odnośnie ładowarek, żeby nie przedłużać już tego filmiku, więc zaraz go utnę i następny filmik wrzucę za kilka dni na temat ładowarek właśnie do akumulatorów. Pokażę Wam, jakich ja używam i czy warto je kupić, czy nie. Także w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę do góry, bardzo Was o to proszę. E, Napiszcie w komentarzach, co o tym uważacie. Zajrzyjcie na fejsika. No i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.